Zbliżają się święta Bożego Narodzenia. Niech ten czas wypełni radość i ciepło rodzinne. Myśli niech będą lekkie jak śnieżny puch za oknem. Niech anioły dobrej nadziei uniosą wysoko skrzydła. Niech spełniają się pragnienia, a wokół dużo miłości, zdrowia i szczęścia. Pod choinką dużo prezentów i świat usłyszy kolendy. W te święta wszystko rodzi się na nowo. Podzielimy się opłatkiem, potem tyle radości, ile w karpiu ości. To czas, kiedy łzy w szczęście się zmienia. To magia świąt Bożego Narodzenia. Gdy zabłyśnie pierwsza gwiazda, niech nadzieja i radość zapuka do drzwi. Niech kolejny rok będzie pomyślny. Niech spełniają się plany i najskrytsze marzenia. Każdy dzień będzie świętem wypełnionym po brzegi rodzinnym szczęściem. Najpiękniejszych świąt Bożego Narodzenia.